Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy możesz być wybranym przez Boga, nawet jeśli tego nie zauważasz? Czasem boskość może ujawnić się w subtelny i nieoczekiwany sposób w tobie. Dziś ujawnię trzy potężne znaki, które mogą wskazywać, że zostałeś wybrany przez Boga, nawet jeśli tego nie zauważasz. Są to tak istotne znaki, że zrozumienie ich może odmienić twoje życie i sposób postępowania. W drugiej Księdze Kronik, rozdział szesnasty, wers dziewięć, jest napisane: Bo oczy Pana błądzą po całej ziemi, aby wspomóc tych, których serce jest doskonałe wobec Niego. Czasami, gdy myślimy o oczach Boga, skupiamy się na tym, że jest On sędzią całej ludzkości. Myślimy o Jego gniewie i o momencie, w którym wszyscy będziemy rozliczani z naszych czynów. To nieuchronne rozliczenie, które wszyscy kiedyś staniemy przed Nim. Jednak jako dzieci Boże, ważne jest, abyśmy rozumieli, że On nie jest Ojcem, którego jedynym celem jest złapanie nas na popełnieniu błędu. Oto prawda. Bóg to miłujący Ojciec, który troszczy się o nas z wielką uwagą. Jego głównym celem jest szukanie tych, których serce jest doskonałe wobec Niego. Termin doskonały może na pierwszy rzut oka budzić strach, bo skłania nas do myśli, że musimy być nieskazitelni, bez wad i błędów. Ale to nie jest istota tego, co ta pasaż mówi nam. Po pierwsze i przede wszystkim nasze serca muszą być w pokoju z tym, że oczy Boga są stale na nas. To nie powinno nas przerażać, tak jak stało się to z Adamem i Ewą w ogrodzie Eden, kiedy usłyszeli Boga zbliżającego się po ich nieposłuszeństwo. Zamiast strachu, obecność Boga powinna przynosić pokój naszym sercom. Ten pokój jest możliwy dzięki ofierze Chrystusa na krzyżu, która usunęła barierę między Bogiem a nami, przywracając nasz pokój z Nim. Dlatego pierwszym znakiem tego, że zostałeś wybrany przez Boga, jest pokój w twoim sercu. Jeśli jesteś dzieckiem Bożym, odrodzonym, to masz pokój z Nim. To jest nieoceniony dar, wynikający z tego, co Jezus uczynił na krzyżu. Bóg pragnie, aby ten pokój przenikał wszystkie obszary twojego życia, zwłaszcza twoje serce. Dzięki temu pokojowi możesz mieć wspólnotę z Bogiem, przedstawiać Mu swoje potrzeby i pragnienia, bo wiesz, że jesteś w pokoju z Ojcem. Drugim znakiem, który powinieneś zauważyć, jest twoje nastawienie wobec grzechu. Ci, których Bóg wybrał, mają stosunek przeciwny do grzechu. Nie akceptują go, ani nie celebrują, jak robi to świat. To nie oznacza, że nigdy nie popełnisz błędu, ale oznacza to, że stanowczo sprzeciwiasz się grzechowi.
Świat, który nie wierzy w Boga, uwielbia grzech i celebruje go, ale my, jako wybrani przez Boga, powinniśmy być inni. Apostoł Jan nas ostrzega w pierwszym liście Jana, rozdział dwa, wers piętnaście. Nie miłujcie świata, ani tego, co jest na świecie. Jeśli ktoś miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Twoje nastawienie wobec grzechu ujawnia, czy naprawdę jesteś wybrany i powołany przez Boga. Musimy starać się utrzymać nastawienie wrogo nastawione do grzechu, takie jak Job, mężczyzna opisany jako doskonały, prawy i bogobojny. Job w pełni polegał na Bogu jako swoim Zbawicielu, szczerze uwielbiał Pana, kochał swoją rodzinę i był konsekwentny w swoich spacerach z Bogiem. Bał się Boga i unikał zła. Job miał doskonałe nastawienie wobec grzechu, postawę, którą wszyscy możemy się nauczyć i zastosować w naszym życiu. Jego zdolność do kontrolowania swoich oczu, zawierając pakt, że nie będzie pożądliwie patrzeć na kobietę, ujawnia jego zobowiązanie do prawości. Dlatego jeśli masz stanowcze podejście do grzechu, podążasz ścieżką wybranych przez Boga. Nie oznacza to, że jesteś doskonały, ale że odmawiasz grzechowi panowania nad swoim życiem. To podejście jest tym, czego Bóg szuka u swoich dzieci. Teraz porozmawiajmy o trzecim znaku, równie ważnym, że jesteś wybrany przez Boga. Czy myślisz o Bogu jako swoim sędzi? To naturalne bać się Bożego Sądu, ale ważne jest zrozumienie, że Bóg dostarczył ostateczne rozwiązanie, aby nas z Nim pojednać. To dzieje się, gdy ufamy Jezusowi Chrystusowi jako naszemu Zbawicielowi i Panu. Gdy wchodzimy w właściwy związek z Jezusem, otrzymujemy Ducha Świętego w naszym życiu, przenosząc nas na miejsce łaski przed Bogiem. Jezus objawił nam w Ewangelii Jana cztery, że Bóg szuka prawdziwych czcicieli, tych, którzy Go czczą w duchu i w prawdzie. On poszukuje serc doskonałych. Podziel się w komentarzu ze mną. Teraz, gdy poznałeś te potężne znaki, uważasz się za wybranego przez Boga? A jeśli nie jesteś dzieckiem Ojca, który dba o Boga, którym z tych znaków musisz poprawić przed dniem sprawiedliwego sądu? Jeśli jesteś dzieckiem Bożym troszczącym się o Boga, pamiętaj, że oczy Pana spoczywają na sprawiedliwych, a On jest czujny na twoje modlitwy. Wszystko, co musisz zrobić, to modlić się i prosić Go, aby uczynił twoje serce doskonałym. Bóg zawsze działa w twoim życiu, gdy oddajesz Mu swoje serce i pozwalasz Mu działać w swoim życiu. On wchodzi w nasze sytuacje jako nasz Zbawca, nasz uzdrowiciel, nasz wybawiciel i nasz tolerant twardość. Jednak ważne jest, aby upewnić się, że nasze serca są doskonałe dla Niego.
Musimy starać się być przyjaźni Bogu jako wierzący sprawiedliwi i prawdziwi czciciele, którzy oddają pokłon w duchu i w prawdzie. Ponadto musimy zapewnić, że nasze serca są w pokoju, prawe i kompletne. To jest to, czego Bóg szuka na ziemi. Kiedy znajduje takie serca, zawsze się objawia. Bóg dba o swoje dzieci, chroni je i zawsze jest czujny. Teraz możesz się zastanawiać, dlaczego Bóg dbałby o mnie? Jednym z powodów jest to, że Bóg starannie cię zaplanował. Zostałeś starannie uformowany przez ręce Boga, a On wdmuchał w ciebie życie. Nie daj się wpłynąć przez pomysły, które pomniejszają plan i cel Boga dla twojego życia. Gdy stajesz się wierzącym narodzonym od nowa, stajesz się dzieckiem Bożym. To jest istota nowego narodzenia, narodzin od Boga i opuszczenia ciemności, aby narodzić się w świetle. Pamiętaj, że nie wszyscy są dziećmi Bożymi domyślnie. Pierwszy list Jana jeden dwanaście mówi nam, że tylko tym, którzy Go przyjęli, dano moc stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w Jego imię. Tylko ci, którzy zostali odrodzeni, uważani są za dzieci Boże. Mam nadzieję, że prawda tych słów rezonuje w Twoim sercu i myślach. Jesteś wybrany przez Boga, rozpoznawany przez pokój z Nim i gotowość do robienia tego, co słuszne, unikając grzechu. Niech Bóg nadal błogosławi Cię w Twojej drodze wiary. Jeśli ten materiał przemówił do Twojego serca i chciałbyś otrzymywać więcej inspirujących wiadomości, zapisz się na naszym kanale i włącz dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Amen.